Koncert Wolności. Gościnne Owińska. Wszyscy wygrali. Festyn integracyjny Dzieci Dzieciom. Strzeleckie Mistrzostwa. W auli Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu odbył się Koncert Wolności. Wydarzenie zorganizowano z okazji 35. rocznicy wolnych wyborów, 25-lecia obecności Polski w NATO oraz 20-lecia członkostwa w Unii Europejskiej. Gościem honorowym koncertu był Lech Wałęsa, przewodniczący Solidarności i prezydent Rzeczypospolitej Polskiej w latach 1990-1995, który podczas uroczystości odebrał Nagrodę za Odwagę.
Los naszemu pokoleniu dał dwa dobre zadania. Pierwsze zadanie: zburzyć stary porządek, który nie nadąża za rozwojem technicznym cywilizacji. I to nam się naprawdę pięknie udało. Tylko musimy zauważyć, że burzyliśmy po to, by zbudować nowy porządek. Musimy się nawzajem przekonać, aby zacząć budować.
Za odwagę i wytrwałość w budowaniu wizerunku Polski w kraju i za granicą. Panie prezydencie, bardzo dziękujemy.
Postać Lecha Wałęsy to jest coś nieprawdopodobnie ważnego dla nas i powinniśmy go cenić, bo to jest nasza wizytówka na świat. Za nami są krzyże, gdzie są daty, które są niepozytywne, negatywne i dzięki takim ludziom jak właśnie Wałęsa i wszyscy, którzy wokół niego byli skupieni, działacze KOR-u także, wielu, wielu ludzi z tamtego pokolenia, im zawdzięczamy to. I trzeba to o tym mówić, nagłaśniać, uczyć młodzież, bo młodzież o tym nie wie.
Powiatowy Dzień Rodzicielstwa Zastępczego zagościł w tym roku w Parku Orientacji Przestrzennej przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym dla dzieci niewidomych w Owińskach. W spotkaniu wzięły udział rodziny zastępcze z terenu powiatu poznańskiego.
Zawsze twierdziłem, że administracja sama wszystkiego nie zrobi. Po to są NGO-sy, po to są stowarzyszenia, po to są ludzie, którzy chcą coś zrobić. Mamy tutaj rodziny i zawodowe, instytucjonalne i te nieinstytucjonalne. Niezwykle potrzebne. I tak tych rodzin jest za mało. Mamy 339 rodzin.
Ale jeszcze 31 dzieci potrzebuje opieki.
Jest to spotkanie, żeby podziękować rodzinom zastępczym za trud w wychowywaniu dzieci, które nie miały możliwości wychowywania się w rodzinie naturalnej oraz żeby pokazać innym rodzinom, że warto zostać rodzicem zastępczym, że to przynosi efekty właśnie poprzez radosny uśmiech dzieci.
W tym samym dniu w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym dla dzieci niewidomych imienia Synów Pułku w Owińskach odbyły się dni otwarte zachęcające do nauki w tej placówce.
Z zeszłego roku z osób, które przyszły na dzień otwarty, no to myślę, że około 90% wszystkich, co przyszło, to przyszło do naszej placówki.
Na placu przy kościele Świętego Józefa w Puszczykowie odbyła się tradycyjna impreza dla osób z niepełnosprawnościami pod nazwą Malta Strong. W imprezie, którą wsparł powiat poznański, udział wzięli uczestnicy m.in. z warsztatów terapii zajęciowej oraz środowiskowych domów samopomocy.
Żeby ci ludzie, ci w większości młodzi ludzie, mogli się poczuć pełnowartościowymi sportowcami i członkami społeczeństwa. Żeby pokazać też zdrowej młodzieży, że trudności można pokonywać, można z nimi walczyć, jeżeli ma się w sobie siłę.
Stopniowo ta impreza nabierała coraz większego rozmachu, z coraz większą liczbą ekip i uczestników. Wzorowaliśmy się rzeczywiście na zawodach, na tym programie telewizyjnym Strongmani. Staraliśmy się wiernie odzwierciedlać, przenosić tę konkurencję. Rzeczywiście uczestnicy mieli wrażenie, że biorą udział w poważnych zawodach.
W zawodach wzięło udział ponad 120 osób z 13 placówek powiatu poznańskiego oraz Poznania. Na stadionie Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego odbył się międzynarodowy festyn integracyjny Dzieci Dzieciom Poznań 2024, w którym uczestniczyły dzieci ze szkół publicznych, społecznych oraz domów dziecka i ośrodków specjalnych. Festyn zorganizowała Fundacja Światełko w Tunelu. Imprezę wsparł finansowo powiat poznański, a patronatem honorowym objął starosta poznański Jan Grabkowski.
Ideą naszą jest i takie motto nasze, inny nie znaczy gorszy. I oni się mają integrować. Także no o to tutaj chodzi, żeby te dzieciaki na co dzień widziały, jak się zachowują dzieci niepełnosprawne, że one to, co my nieraz nie potrafimy tego zrobić, one potrafią.
Przez kilka godzin prawie 900 dzieci rywalizowało w konkurencjach sportowych i bawiło się na boisku oraz na bieżni. Wszyscy otrzymali medale oraz słodycze.
Na terenie poznańskiej strzelnicy Lizawka odbyły się trzecie Mistrzostwa Polski w strzelaniu z broni historycznej, w których udział wzięło kilkudziesięciu zawodników. Podczas wydarzenia odbył się także piknik strzelecki, gdzie można było się zapoznać z bronią historyczną.
Zaczynaliśmy tak naprawdę od 20 paru, w zeszłym roku było 50, a w tej chwili rośnie ta liczba, jest coraz większe zainteresowanie. Szczególnie w tych czasach, w jakich w tej chwili żyjemy, coraz więcej osób się interesuje bronią i chcą się szkolić.
Partnerem imprezy był powiat poznański, a zawody stały na wysokim poziomie.